Dzień dobry wszystkim w poniedziałeczek. Widzicie, tutaj sezon na uprawę rozpoczęty, także prace polowe ruszyły na dobre u mnie w gospodarstwie. Na początek likwidacja poplonów ozimych. Już to pokazywałem, ale tym, co nie widzieli, pokażę. Gorczyca wysiana z owsem po żniwach. Tutaj aktualnie po jęczmieniu ozimym. Zaplonowało to. Tak jak niektórzy pisali, będę miał problem z samosiewami gorczycy. Ale co najciekawsze, w tym poplonie było dołożone troszeczkę kukurydzy. Kilka worków mi myszy pogryzły, pomiętoliły, ziarna porozgryzały częściowo i nie było możliwości tego odseparowania, więc poszło to w poplon wrzucone, wszystko te zmielone i te dobre, pogryzione, to znaczy i te dobre ziarna, i to poschodziło, ale zobaczcie co. Normalnie kukurydza wydała plon, mimo że w poplonie posiana, także można byłoby ją jeszcze na ziarnówkę kosić. Normalnie można byłoby siać w zeszłym roku po jęczmieniu kukurydzę i jeszcze zebrać ją na ziarno. No coś mi tu mały operator trochę pomaga, widzę. Operuje, no, nie można. <laughs> Zaraz się nim zajmiemy, już się nudzi, bo ojciec tutaj przerwy robi. A jak już jesteśmy przy zestawie, to standardowo talerzówka, pombrodnica Ajax 3 metry z hydropakiem, wał daszkowy. Jeszcze widać troszkę wilgoci jest. Może na tym odcinku gleby nie, ale tam na dołku nieźle. No ale co do jakości pracy, no to zobaczcie, prędkość 13-14 na godzinę w tych zakresach oscylujemy. I ładnie wymieszane tutaj taki poplon praktycznie bez śladu pokruszony. No tutaj nie ma problemu, bo to jest no suche, tak? Suche patyki, to się łamie, kruszy. Nie stanowi to większego wyzwania, nawet tam, gdzie było takie naprawdę gęste, co zresztą Wam pokażę. Talerzówka się nie zapycha, daje sobie radę, więc wszystko jest jak najlepiej. Także działamy, bo chcę w tym tygodniu tutaj rozrzucić obornik i przyorać. Niestety przyorać jeszcze agregat bezorkowy nie dotarł, dopiero na koniec miesiąca. No cóż, taki mały peszek, ale trzeba robić tym, co się ma. Póki są warunki oczywiście, póki nie napadało, trzeba korzystać z pogody, także działamy dalej. Ogólnie pole ma powierzchnię 5,60 hektara. Już tak myślę, że około 3 hektarów jest zrobione, nawet może troszkę lepiej. Został tylko taki nieduży kawałek, około 2-hektarowy, plus poprzeczniaki.
I będzie zrobione. Ogólnie jest sucho, nawet bardzo sucho, jak na tą porę roku. Do tego ten poplon oczywiście też wysusza glebę i nie wiem, czy nie będzie to ostatni rok tych poplonów zimowych. No w sumie chyba, jak dobrze pamiętam, po 15 listopada można byłoby je kasować i źle zrobiłem, że tego nie uczyniłem. Ale myślę, kurczę, na wiosnę zawsze mokro, to jak się poruszy, to ta gleba powietrza złapie, trochę inaczej będzie niż to na jesieni zrobić. Po co to dwa razy latać, najpierw na jesieni, potem na wiosnę. I tak odłożyłem ten temat i widzę, że bardzo niesłusznie, bo w tym roku akurat przyszła suchutka wiosna, niebywale. No i to potęguje jeszcze ten poplon. Zawsze na tej działeczce co roku gdzieś tam się lgnęło. W zeszłym roku, jak tu jęczmień ozimy był, to naprawdę kolejne po jajca były zrobione, jak pierwszą dawkę azotu wjechałem. A w tym roku kurzy się. Co tu będę ukrywał, kurzy się. Nie jest to może jakaś tam spektakularnie wybitna gleba, ale taka, można powiedzieć, czwarta, piąta, czwarta B, piąta. Jakoś tu nigdy problemów z deficytem wody nie było dla roślin w okresie wegetacyjnym. Tak teraz się zrobiło suchutko. Do tego dzisiaj słoneczko i praktycznie co przejazd to wysycha. Zobaczcie, jaka jest różnica między jednym a drugim przejazdem. Schnie w oczach, że tak to powiem. Nawet próbowałem trochę dronem polatać, ale powiem wam szczerze, że nie idzie kierować i nagrywać. Gdzieś ten ciągnik mi zawsze odjeżdżał, to dronem też nie mogłem zrobić dobrych ujęć. Sobie odpuściłem ten temat. Muszę albo kierowcę wyszkolić młodego, żeby mi jeździł, albo kamerzystę jakiegoś, operatora drona, <laughs> żeby można było ponagrywać. No dobra, działamy dalej. No, gdzieś niecałe 2 godzinki pracy, z półtorej godziny za mną. Szybko leci, no bo prędkość, tak jak mówiłem, 13-14 na godzinę. To i nawet 3-metrową talerzówą ubywa. No i dobra, mamy zrobione całe pole. Już jest gotowe do rozwożenia obornika. Lecę do domu. Na dzisiaj koniec, bo talerzówka w pożyczkę idzie. Troszeczkę. Także drugiego pola nie będę robił. Tam też Dobre 5 hektarów, to znaczy w dwóch działkach w sumie. No, ale dzisiaj odpuszczę. Najważniejsze tutaj skupić się na tym, aby w tym tygodniu nawieźć to obornikiem i zaorać. Zaraz może będę już rozrzutnik szykował, czyli go tam przesmarować, sprawdzić naciąg łańcuchów i można będzie jutro gromadkę rozwozić, gromadkę rozwieźć, przyorać i brać się z płyty dowozić. Taki jest plan na ten tydzień. Zobaczymy, co jeszcze uda się zrobić, bo myślę, że tygodnia to nie zajmie czasu. Nie ma szans. Chociaż nigdy nic nie wiadomo w sumie. Nie ma co gadać, bo to różnie się w życiu układa. Czasami sobie można poplanować, a później wychodzi jak wychodzi. Zresztą u mnie ostatnio to i tak z tymi realizacją planów to na bakier. No i super, w sam raz się wyrobiłem. Do obiadku potalerzowałem. Teściu talerzówy pożyczył. Sobie teraz działa na swoich poplonach. A my tutaj powoli będziemy ogarniać obrządek. W międzyczasie jeszcze tata od rana dzisiaj trochę śruty zrobił. No i to wysypiemy i biorę się za obrządeczek. Korzystając z chwili, że obrządek szybko, sprawnie poszedł i jest jeszcze jasno, to wykorzystam efektywnie ten moment, żeby przygotować się na dzień jutrzejszy. Mam tutaj o smarowniczkę, szmatkę i nie zawaham się przesmarować rozrzutnik, żeby jutro był gotowy, ewentualnie w któreś koło powietrza dopompować, ale to będzie widać już jutro. A póki co chcę, żeby był ogarnięty. Nie wiem, coś mi świta, że chyba go po tym wapnie trochę przesmarowałem, ale czy mi to dobrze świta, czy źle, to nie mam pojęcia. A nie, to pewnie na jesieni był ostatnio dobrze smarowany. Chyba tak. Ale teraz na szybko najważniejsze kalamitki. Ogień na tłoki. No i przyszedł czas na podsumowanie dnia, co dzisiaj udało się osiągnąć. O, patrzcie! A to heca! Widać? Cielak uciekł. <laughs> To podsumowanie dzisiaj wesołe w towarzystwie. Dobra, muszę się rozłączyć i dzwonię. A nie, może sam uda mi się jakoś złapać tego cielaka i do budki prowadzić. Który to wyskoczył? Ja cię kręcę. Wiecie co? A, zwierzątko parzysto-kopytne. Zaraz cię odszukamy. Któreś ty i skąd tyś ty? Jakiś z większych. Ile was tu jest? 4. Tu się stan zgadza. 3. Tu też.
Się okaże jeszcze, że to nie mój. Rodeo się zachciało. Ja chyba wiem, który to będzie cielaczek. No a jak? Ktoś furtki nie domknął. I mamy na wolności. I tak wygląda wolność. <laughs> Czekam na wsparcie techniczne, bo sam nie jestem w stanie zapanować nad tą radością życia i energią. <laughs> Ale chociaż miło mi popatrzeć na cielaczka. Chodź, cielaczku, nie bój się. No i już kryzys zażegnany. Wesoły akcent na koniec dnia. Ogólnie co, udało się ruszyć z pracami polowymi, jak zresztą widzieliście. 5,60 działeczka potalerzowana pod obornik. Przerwać musiałem talerzowanie, bo sprzęt dalej poszedł w świat. No, czemu nie? Mi tam nie jest potrzebny. Pewnie w tym tygodniu już nie będę talerzował, może na koniec tygodnia resztę potalerzuję tych poplonów. Zobaczymy, jak to się wszystko będzie układać. Najpierw chcę po prostu skończyć walkę z obornikiem, także już dzisiaj rozpocząłem, jak widzieliście, przygotowania. Nie zdążyłem niestety naciągnąć łańcuchów, już nawet klucz przyniosłem, miarkę, żeby zmierzyć stan naciągu. No ale weterynarz przyjechał, bo jednak krówka po porodzie zaległa i trzeba było dać jej kroplóweczkę glukozy, trochę ją wzmocnić. Więc już się ściemniło i nie ma możliwości w takiej, już nie chce mi się w takiej ciemnicy tego robić, więc podarowałem. Generalnie sobota, niedziela i poniedziałek, 3 dni, 3 z rzędu porody i 3 byczki. No cóż, ale na dobre wyszło, bo tych jałoszek troszkę przerwy też niech będzie, bo jest multum tych cielaczków, także no, taka przerwa techniczna nie zaszkodzi. Więc ogólnie tak wygląda sytuacja. Jutro od rana planuję podpiąć rozrzutniczek, naciągnąć te łańcuchy, nasmarować ładowarkę i można jechać rozwieźć tamtą gromadkę. Mam nadzieję, że przez ten dzień dzisiaj mi się uda. Niestety dzisiaj miałem jeszcze w planie odkryć pryzmę z sianokiszonką, tą resztę dla jałówek, ale no nie zdążyłem. Nie zdążyłem, niestety nie zdążyłem, bo już tak jakoś się to wszystko potoczyło, że poszedłem wcześniej do tego obrządku.
I w sumie... A, jeszcze właśnie ta śruta była do zasypania silosów. Był do silosu do wsypania, więc tak się wszystko złożyło, że nie było jak tego i odkryć, więc nie wiem, czy jutro to zdążę, prawdopodobnie to będzie w środę rano przed mieszaniem samym odkrywanie, a tam sporo opon się nazbierało, bo to już dwa razy tylko odrzucane, odrzucane szybciutko, więc tak to wygląda. Ogólnie cieplutko, wiosna fajna, ma przyjść jakieś ochłodzenie w tym tygodniu, troszeczkę deszczyku, ale jak widzieliście, tam deszczyk na pewno nie zaszkodzi na te grunty, nie będzie się mazać. Znaczy może się troszkę mazać, ale nie będzie lgnęło. Na pewno nie będzie lina potrzebna, więc jutro, aby rozwieźć tamtą gromadkę, myślę, że ze 2/3 działki tam spokojnie nią zatrzęsę. No i jak się uda, to wieczorem zaorać i co? I później wozić z płyty. I jak to ogarnę tamtą działkę, będę widział, ile mi obornika zostało, czy w ogóle zostało i co dalej ruszać, tak? Z tym będę sobie planował, a póki co zrobić to. No i tyle. No i taki na najbliższe dni zajęcie mam, znalazłem sobie. Chcę szybko po prostu zrobić, nie ukrywam, nie będę ukrywał, że chcę szybko zrobić, żeby kwiecień mieć luźny i w kwietniu coś dla tych cieląt, jakieś miejsce przygotować, bo no już nie ma gdzie ich przestawiać. Mam na chwilę obecną 25 odsadków i dla nich muszę takie miejsce, jakieś lokum wygospodarować, żeby zrobić miejsce na kolejne cielęta. Także no, karuzela kręci się dalej, ale dobrze, że są, od przybytku głowa nie boli. Można powiedzieć, wczoraj to mówiłem, lepiej mieć jak nie mieć i tyle. Dobrze, nie będę tego przedłużał, bo dzisiaj tak się nic wiele nie działo. Taki luźny, spokojny start w poniedziałek. Cisza przed burzą, można powiedzieć. Zobaczymy, jak się te dni najbliższe ułożą. O ile nie będzie jakichś przygód, jak jutro żadnych awarii nie będzie, czy nieplanowanych wydarzeń, no to powinienem tą gromadkę rozrzucić. Tam nie wiem, ze 20 rozrzutników będzie, może ze 25, no to 4-5 godzin roboty i finito. Także dobrze, żegnamy się i widzimy się jutro.